Siemanko, z tej strony Tomek Hardcore. Witamy was w pierwszym odcinku Zagrajmy na Skyblocku. Oczywiście ze mną jest...
Du_lux. Dzień dobry.
Dwa bobry. Dobra, zaczynamy grę.
Dzień dobry. No, a ze mną jest Tomek.
E, tak, drzewko już ściliśmy, bo mieliśmy nieudaną próbę nagrywania. Tak.
Tak, i spadłem z całym drewnem.
Bo ja się bawiłem w hardcora.
Tak. I nieudana próba, i nie chciałem się usuwać.
Dobra.
Więc
Czekaj, to ja pójdę trochę dirta kupię, bo mam trochę kasy.
dajmy, bo ja tu, to jest, tu zrobię nam nieskończone źródełko. Źródełko.
Po polsku.
Szkoda, że ja tylko dziesięć minut mogę nagrywać.
Czemu tylko dziesięć?
Co?
Czemu tylko dziesięć?
Bo ja tym bandicamem nagrywam.
Aha, a ja nagrywam frapsem. Dobra, warp. Nie. I spawn.
Tylko moim zdaniem, jak frapsem nagrywam, to dłużej się to laguje.
Oj, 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 tu będę miał laga.
A gdzie idziesz?
Do sklepu kupić dirt.
A w ogóle ty masz kasę?
No mam.
No, no i... Nie ma komendy? To... A, bo źle.
Dobra.
Stan konta zero. Aha, bo tu już kiedyś na nim grałeś.
No kiedyś, ale tam nie będę tej kasy wykorzystywał.
Jeden serwer znam od...
Zaraz komuś przeleję całą kasę i będzie dobrze.
Dawaj mi! Mi! Ja, kiedy... ja ten serwer znam od paru minut dopiero.
Czekaj, ile mam kasy?
<coughs>
Ta, ja mam dwieście dwadzieścia, dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy.
Ile? To daj trochę. Skąd ty tyle tego masz?
Masz sto tysięcy ci wysłałem.
Skąd ty tyle tego masz?
A kiedyś tu miałem admina.
Tak?
No.
Mm.
Tylko wiesz, ja lubię dawać opy. <laughs>
A, no ty wredny.
Ale nie każdemu. Zrobiłem zbyt wielki event. Administracja mnie wywaliła z serwera.
Ale możesz jeszcze ich raz poprosić?
Nie, nie chcę. Jakąś fajną wyspę powinien zrobić.
To stąd tyle kasy masz. Okej, zrobiłem nieskończone źródełko. A to co robisz?
Ja wyspę robię.
Kurde, trochę lagi. Poza odcinkami też będziemy coś robić na tym serwerze.
No, no raczej tak.
Dobra, mój kit to poszedł sobie.
Weź gdzieś trochę dźwięki.
O! To ja tak głośno mam?
No.
Mam na jeden procent. Dobra, to wyłączę całkiem.
Czekaj, tutaj jakoś...
Czekaj, coś mi się tu...
Czekaj, ja sobie ulepszę.
Reklama jakaś wyświetla. Nie! Będzie reklamowanie produktu. Nie! Mnie zablokuje.
Będzie reklamowanie kobla. Kobel najlepszy produkt.
Dobra. Wyłączyłem. I co ja chciałem zrobić? A, Bonmile.
Nie.
Dirt mi się skończył.
Tylko żeby wyszło drzewo. Raz, nie. Drugi, trzeci, nie. <laughs> Straciłem całą mączkę kostną. Czekaj, to pójdę na spawn. Ja nie mam do dostępu do komendy spawn?
Co?
Nie mam dostępu do
Musisz napisać i spawn.
spawn. Trochę dziwne, ale... Ale może być. Cała komenda.
Trzy. Raz, dwa, trzy. No, powinno być.
Kup. Czyli tutaj można kupować. Buy, tam, tam, glowstone, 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 nie. <coughs> O kurde. Nie ma do kupienia tego? A co ja zresztą chciałem kupić?
Nie wiem, co chciałeś kupić.
Co ja chciałem kupić? What? Zapomniałem.
Lol, coś mi nierówno to wyszło. Ale...
Czekaj, bo coś mi nie... Zapomniałem, co chciałem kupić.
O, teraz jest dobrze.
O kurde, no co ja chciałem kupić?
No coś chciałeś chyba, nie?
A, kości. O, dobra. P S Home.
Hmm.
Zobaczę, ile mam kasy.
Ja nie wiem, jak to zrobić. Tutaj ten róg.
I tak, nie mam premium. Człowieki.
No ja mam, ale mi się to skinem moim popsuło. Go nie widać. Widzisz mojego skina?
Jest! Co?
Widzisz mojego skina?
Nie.
Lol, co się z nim dzieje?
Miał ma Minecraft Basic, to bym może widział.
A ja nie gram na Bajzyczu.
Ale ja też wiem. Ale Basic robi tak. Może nie wiem, nie wiem, ja się nie znam.
Aha.
Dobra, już pięć minut nagrania, jeszcze pięć i koniec. Szkoda.
No, on będzie szybciej odcinek kończył.
No, a Tomek będzie y, ciąg, dłuższa część chyba będzie u Tomka, nie? Bo jak mi się ten, to ty będziesz się nagrywał, nie?
To możesz zmontować, nie? Yy, w tym. Możesz zrobić...
No, ale ja mam taki program, że jak się zmontuje, to się nie da wrzucić na YouTube'a.
Aha.
Takie głupie coś jest.
Bo się długo wrzucę, tak?
No.
Mam nadzieję, że nas dobrze słychać jest.
Więc u ciebie będzie da... Nie wiem. Ale u ciebie będzie ciąg dalszy, czy ty skończysz jak ja będę kończył, bo nie wiem.
Nie, u mnie będzie ciąg dalszy, nie?
No dobra, to dam wam linka do kanału Tomka i będzie tam ciąg dalszy.
A ja dam linka do kanału du_lux.
No.
Tak, i subskrybujcie go, bo on ma mało subskrypcji.
O, nie. Tylko pięć. No kiedyś miałem inny kanał, ale taki ktoś, komu podałem mu hasło, bo ze mną nagrywał, to zmienił.
No, bo ten ktoś był taki
I, i teraz już nie pamięta hasła i bo filmiki wszystkie usunął i nic i od nowa sobie zrobiłem kanał, a kanału wam nie, niestety nie podam. To jest tajemnica. <laughs> To jest tajemnica. Taki fajny. Dobra. Gdzie tu ja tą sadzonkę położyłem?
Dobra, idę na spawn trochę dirta kupić.
Na szczęście. Po co ci tyle tego dirta?
No bo ja będę robił taką wyspę.
A może.
Fajną.
A nie szkoda ci kasy?
Nie, mam dużo.
No ale wiesz, kiedyś ta kasa się w końcu skończy.
No i
No i nie będziesz miał.
to się zarobi na obsydianie. Redstone się kupi, się zrobi.
No nawet dobry pomysł. Tyle to. Nawet cobblestone generatora nie mamy. I ja. I coś tu jest jeszcze?
No to czekaj, ja tutaj przykład obejrzę.
Oj. Ja umiem. A!
Ja tutaj coś lepszego, nie, ty mi zostaw generator kobla, ja, ja chcę sam zrobić. Bo się boję, jak ty mi zrobisz.
No to.
Hmm.
Nie bój się. Ale dobra, zostawię ci. Jak prosisz. O kurde, ale... O, tu jest dirt. Myślałem, że spadł.
Hmm. Mam nadzieję, że mi wyjdzie.
Tylko nie popsuj, bo nie chcemy kupować lawy. No lagi!
Ja nie mam. Jeszcze.
Ja mam takie minimalistyczne, ale mam. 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 Mam, tak, mam.
Mam trzy diaksy.
Skąd?
Kupiłem.
Ja. Ile kosztuje diaks?
Trochę.
Nie no. No ile? Powiedz.
Yy, dwa tysiące.
E, to nie taki aż drogi. To zrób z tego kilo, będzie się szybko kopało.
No właśnie chcę zrobić.
A są butelki expa do kupienia?
Nie.
Kurde. Kurde, a nawet mob spawnera nie ma. Ale to diamont ore jest, a nie diamont ten.
No, trzeba wykopać. Niestety. Pięć kobla.
Dobra. A ja już będę kończył ten odcinek.
To spoko.
Da, ciąg dalszy u Tomka. Będzie link do jego kanału i do dalszego odcinka.
No te.
A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.
Bo Tomek ma dobry program.
No dobra. To u Tomka jest dalszy ciąg. Więc co robimy? Aha, ja miałem iść kupić Czekaj, bo coś tu muszę zrobić sobie z Minecraftem. Okej, okej, dobra.
Chodź na wyspę.
Wyłączyłem już program. Czekaj, to ja też kupię sobie jedną diamant ore. Money. Yy, i
Chodź na wyspę, mam dla ciebie niespodziankę.
boję się. Co?
Ciekawe, bo ktoś do mnie dzwoni już. Patrz. Trzy, cztery.
Co? No naprawdę? What? Czemu to nie wybucha?
<laughs> Uciekaj!
Ale to nie wybucha!
On mnie, bo mnie goni.
<laughs> No ja pierdzielę.
O. Dziś nie go.
Ej, no przecież ciebie jest sugar canes. Widzisz, to nie wybucha?
Ja się go boję. No nie, taki debil.
<laughs> Sorry.
Dotknąłeś creepera.
Dobra, daj, połóż tu te ore.
Nie, nie tym, nie tym debilu.
Kurde. Wiem!
Masz, wykop to. Masz żelazo ci postawiłem.
U ciebie ile jeszcze odcinek? No kurde i S. Ej, ile ci jeszcze będziesz nagrywał?
Tyle ile? Tyle ile chciałem go nagrywać.
Ile ty masz tego żelaza?
Dużo.
Idź kup, kop, kup kobla.
Zrobimy sobie zbroję.
Kup kobla, idź.
Mam dziesięć kobla, masz.
Bo kob... No daj.
I zrób to nieskończone źródełko.
Thank you.
A dobra, już zrobię.
Ja już zrobiłem.
Ale nie o to mi chodzi.
Chyba wiesz, chyba wiesz, jak tym się obsługiwać. Bierzesz, klikasz prawym przyciskiem myszy i nabierasz wodę.
<laughs> Wiem.
<laughs> Taka technologia. Kurde, nie mam węgla.
Skomplikowane to jest.
Czekaj, I S stop.
Czekaj, generator będzie tutaj, o. Yy, w drugiej części wyspy.
Sklep. Jest wungiel. Ło, dobra. I S home.
Dobra, już niedługo będziemy kończyli ten odcinek u mnie.
No jeszcze chwilę, jak sobie zrobimy te kilofy.
Bo już mamy dużą wyspę w miarę. Co nie?
No, dość. E, piecek się nie chce otworzyć, ja mam taki zły internet.
Co co chwilę takie bugi straszne. Ja na przykład
Ja pierdzielę, a nie lepiej kobla kupić, a nie dirta kupujesz.
chwilę, chwileczkę.
Dobra, jedno żelazo. Jej, mam jedno żelazo! Koksu. Ej, ty masz deski? Ty masz drewno? Czy ty masz drewno?
Mam.
To daj. Dziękuję.
Blowo.
Hmm, co ja tu chciałem? A, to.
Patrz, pokażę ci taki trik. Patrz.
Czekaj. No pokazuj. Boję się.
Patrz, wyrzucę cztery grasa, a tutaj te wyrzucę i ten gra... Oj, dobra, nie wyszło.
<laughs>
Myślałam, że wyjdzie.
Jaki...
Lol.
Lol. Jaki Tomek.
To przez ciebie.
Co przeze mnie? Ale co to było?
Czekajcie na chwilę ten.
Wyrzucę cztery grasa? Oj, nie wyszło. O, ja pierdzielę. Już więcej tak lepiej nie rób.
U mnie mogą być hałasy. Chwileczkę, tak cichutkę. Dlatego zgłośnię muzykę.
Ja się boję, że ci...
Na chwilę tylko.
Co robisz? Tylko Tomek, ja się boję, że u mnie na nagraniu ci będzie słaby słaby. Jeszcze dokończymy taką tam wyspę i będziemy kończyć. Kop, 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 rób, rób, rób. Już skończyłeś odcinek?
Nie?
Diaksowy kilo robić, nie?
Okej, wyciszam muzykę.
Spawn.
Przecież będzie jeszcze chwilę głośniej, ale to jest very no.
Yes.
No. Nie znam gramatyki.
Ty jeszcze nagrywasz?
No nagrywam, czemu nie?
No dobra, dobra, dobra.
E, dobra. Tutaj będzie generator kobla.
Co do, dobra. No to ja już tam już idę go robić.
No dobra, to już my będziemy ogólnie kończyli ten pierwszy odcinek. No to więc my się z wami żegnamy. Do następnego odcinka. No.
No, na razie.
Bye bye.
Narka.
Proszę zostawić lajka, tak.
Już.
I podobało się, sub, subuj, chcecie więcej takich filmów, na przykład z Minecrafta, na przykład, nie wiem, Hide and Seek, albo Villager Defense, albo nie wiem, jakieś survivale chcecie, żebyśmy nagrali, no to piszcie w komentarzach. Tak. No i to by było na tyle. Narka!